Piękny wigilijny wieczór dobiega końca, tak jak kończy się nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękujemy za uwagę i udział w akademii, którą przygotowali uczniowie klas pierwszej ATM, pierwszej THL i trzeciej TOT oraz uczniowie biorący udział w spektaklu wraz z opiekunami i wychowawcami.
Myślę, że naprawdę należą się bardzo, bardzo gorące brawa. Ja dołączam się do tych podziękowań. Przede wszystkim bardzo dziękuję naszym artystom, którzy już tutaj zeszli. A, są jeszcze z nami, oczywiście, że tak, nie zeszli ze sceny. Są anioły, są artyści. Moi kochani, chcę wam powiedzieć, że taki program kosztuje bardzo dużo pracy, przygotowania, opiekunów, nauczycieli. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję pani profesor Lapawie, pani profesor Granackiej oraz pani profesor Zając za przygotowanie i wiele prób z młodzieżą. Dziękuję naszym artystom, dziękuję dzisiaj śpiewającemu Szymonowi, który jest absolwentem naszej szkoły. Kto nie wie, to już wie, klasy pierwszej. Dziękuję za poświęcenie czasu. Chcę powiedzieć, że śpiewała również pięknie nasza Weronika i chcę również w zasadzie poinformować wszystkich i zapowiedzieć, że koncert z udziałem właśnie tych naszych artystów i Weroniki, i absolwentów Szymona i Agnieszki, której dzisiaj z nami nie ma, piękny koncert charytatywny odbędzie się 3 stycznia w Radlinie o godzinie 18, tak? Ja wszystkich bardzo serdecznie zapraszam, bo to jest jeszcze taki czas świąteczny. Pozwoliłam sobie to zrobić w imieniu Szymona, bo myślę, że dobrze by było, gdybyśmy z naszymi absolwentami utrzymywali taką więź i kontakt. Tak, Szymonie?
Dokładnie.
Czyli dołączamy się do wspólnego zaproszenia.
Ja również chciałem wszystkich zaprosić na ten koncert. Odbędzie się w MOK-u w Radlinie o godzinie 18 dnia 3 stycznia. Cena biletu to 5 zł. Jeśli by ktoś chciał, to można się tutaj zgłaszać do Weroniki.
I właśnie te cegiełki są do nabycia, więc tak jak mówię, serdecznie zapraszam, wiele, wiele pięknych utworów. Taki program świąteczny będzie właśnie przedstawiony. Jeszcze sekunda uwagi, ponieważ jest z nami również absolwent, który nie występował tutaj, nie śpiewał, za to stanowił taką oprawę dotyczącą światła, nagłośnienia, Artur Mazurek, któremu również bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję wychowawcom klas zaangażowanych, czyli pani profesor Hermanek, pani profesor Maciak oraz pani profesor Kasparek, które dołożyły starań. Dziękuję bardzo. I jeszcze jedno ważne ogłoszenie. Jak już wszyscy spędzimy te przepiękne, wyjątkowe święta, to prosiłabym, żebyście przed powrotem do szkoły, a wracamy 2 stycznia, wszyscy,